O nie, zapomniałem portfela w domu. Jak zapłacę za bilet autobusowy?
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry. Zapomniałem portfela w domu. Czy jest jakaś szansa, żebym mógł pojechać autobusem za darmo?
Znasz zasady. Jeśli nie możesz zapłacić, nie możesz jechać autobusem.
Zapłacę podwójnie jutro. Spieszę się na rozmowę o pracę. Proszę, naprawdę tego potrzebuję.
Dobrze, zrobię wyjątek tylko ten jeden raz.
Tak! Udało mi się na rozmowie i dostałem pracę. Naprawdę muszę podziękować temu kierowcy za to, że pozwolił mi jechać za darmo. Upewnię się, że mu podziękuję, gdy zobaczę go jutro.
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry. Gdzie jest zwykły kierowca autobusu?
Został zwolniony. Nie będzie już prowadził tego autobusu.
Nigdy nie miałem okazji mu odpowiednio podziękować. Co za pracowity dzień w pracy. Poczekaj chwilę. Czy to nie jest stary kierowca autobusu?
Czy ktoś ma coś do jedzenia, proszę?
Czy nie jesteś starym kierowcą autobusu? Co się stało?
Tak, to byłem ja. Kim pan jest?
Pozwolił mi pan jechać za darmo kilka tygodni temu.
Ma pan szczęście. Straciłem pracę z dnia na dzień. Teraz jestem bezdomny.
Nie martw się, proszę pana. Dzięki pana życzliwości dostałem pracę. Teraz moja kolej, aby panu pomóc. Upewnię się, że nigdy więcej nie będzie pan musiał prosić o jedzenie.
Nie masz Robuxów? Po prostu kliknij link w moim bio.